Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale z tego luksusowego dosyć wnętrza, bo nie licząc modeli elektrycznych, dzisiaj siedzę za kierownicą ostatniego spalinowego, tak to ujmę, modelu z gamy Volvo. Mówimy o największym SUV-ie XC90 i bądźmy tego świadomi, że nie jest to model najświeższy, ponieważ ja pierwszy raz z XC90 spotkałem się dokładnie 5 lat temu, mniej więcej w połowie cyklu życia tego modelu, bo w takiej formie, jaką znamy, XC90 jest z nami od 2014 roku. Czyli mówimy o modelu aktualnie, który funkcjonuje na rynku od 10 lat. Kupa czasu. Pytanie, czy to jest nadal model, którym warto się zainteresować i który ma dużo do zaoferowania. Zapraszam Was do testu. Moi drodzy, chciałbym zwrócić w pierwszej kolejności uwagę na fakt, że pomimo tego, że XC90 w takiej formie, jaką znamy, pomimo tego, że to jest samochód funkcjonujący na rynku od 10 lat, on oczywiście był. To jest case innych modeli Volvo, sukcesywnie unowocześniany, ulepszany na przestrzeni tych 10 lat. Ten projekt Thomasa Ingenlatha wciąż pozostaje aktualny. Bardzo ładnie ten samochód się, moim zdaniem przynajmniej, starzeje. Tutaj oczywiście mamy do czynienia z topową odmianą Ultra, mówiąc o specyfikacji, w tym przypadku w opcjonalnym lakierze nadwozia Bright Dust, tak to się chyba nazywa. To jest ten sam kolor, który był na nadwoziu S90, prezentowany go u mnie na kanale. Opcjonalny lakier, opcjonalne również 21-calowe felgi. Obydwie opcje kosztują od 4 do 5 tysięcy złotych, więc biorąc pod uwagę cenę końcową, rachunek końcowy za ten samochód, to nie są jakieś specjalnie drogie opcje. Natomiast zobaczcie, no kawał wozu, kawał dużego suwa, który dodatkowo jest to samochód siedmiomiejscowy. Oczywiście klapa jest sterowana elektrycznie, coś co mi się podoba, możemy sobie zamknąć samą klapę, ale też klapę razem z samochodem. Ten trzeci rząd w tym momencie jest złożony, ale jeszcze Wam to zaprezentuję. Wejdziemy tutaj. Bagażnik ładnie zaaranżowany, do 5 kilo. Zobaczcie, miejsce na siateczki z zakupami po obydwu stronach, jest porcik 12-woltowe. Możemy sobie jeszcze zrobić taką przegródkę w bagażniku. Są też wyprowadzone otwory wentylacyjne na trzeci rząd, miejsce nawet na jakiś kubeczek. Tutaj dodatkowo też wentylacja. Zostało to całkiem sensownie pomyślane. Dodatkowo jeszcze otworzę jeszcze raz ten bagażnik, bo chciałbym Wam coś zaprezentować. Z racji tego, że to jest topowy egzemplarz, on ma też pneumatyczne zawieszenie i z pozycji bagażnika możemy sobie tył zarówno obniżyć, jak i podwyższyć i ten egzemplarz akurat też ma elektrycznie rozsuwany, otwierany, nie wiem jak to się mówi, hak holowniczy. Wsiądziemy sobie na szybko do środka. To jest bardzo gustowna specyfikacja tego egzemplarza. Zobaczcie, w środku mamy jasną, oczywiście skórzaną tapicerkę, fotele są podgrzewane, wentylowane, są z masażem. Wyposażeniowo naprawdę nie ma na co narzekać. Mamy jasną skórę połączoną z takim drewnianym, ciemnym dekorem. Tutaj jest skórka, ale co więcej, chciałbym Wam jeszcze zaprezentować. Zobaczcie, blendy przeciwsłoneczne też są obciągnięte taką skórą. Tutaj podsufitka jest wykonana z alkantary, oczywiście opcjonalny, panoramiczny, szklany dach. De facto wnętrze to jest coś, co doskonale znamy z innych modeli Volvo. Tutaj ten układ de facto się nie zmienił. Coś, czym XC90 się wyróżnia, to ten przycisk, ponieważ schowek przed pasażerem otwieramy właśnie przyciskiem. Nie ma tam specjalnie żadnego uchwytu. To jest coś, czym ten samochód się nieco wyróżnia. Natomiast oczywiście auto aktualizowana, więc mamy cyfrowy zestaw z zegarów, mamy multimedia z mapami Google oparte o system Android. Sterowanie również jest takie samo jak w innych modelach Volvo. Kompozycja bardzo bogata, samochód bardzo dużo oferujący, ale o tym opowiem Wam jeszcze nieco więcej ze środka. Chciałbym Wam pokazać tamtą część, czyli część z tyłu. Moi drodzy, jesteśmy z tyłu, przejdźmy przez to razem. Oczywiście fotel przede mną jest ustawiony pod mój wzrost, moje wymiary. Ja przypominam, że mam 1,86 m, więc nie należę do najniższych ludzi na świecie. Natomiast oddzielne tak naprawdę siedziska kanapy, one są regulowane. Można je sobie wyregulować też na długość. Jest regulacja kąta pochylenia oparcia. Ja w tym momencie siedzisko, na którym się znajduję, mam przesunięte maksymalnie do tyłu. Nie mam problemu, żeby się zmieścić bezpośrednio za sobą. Mam miejsca i to wystarczająco miejsca na stopy, na kolana również, nad głową też nie mam problemu, pomimo oczywiście obecności panoramicznego dachu, to o czym Wam mówiłem i co Wam pokazywałem. Oczywiście fantastycznie wyeksponowane mam tutaj głośniczki opcjonalnego audio Bowers and Wilkins. Mam roletki, zobaczcie, można sobie je rozłożyć, złożyć, także zadbano o tą przestrzeń z tyłu. Jest wyprowadzona wentylacja po jednej i po drugiej stronie na słupkach B. Wentylacja czy otwory wentylacyjne są również centralnie, jest oddzielna strefa klimatyzacji. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze dwa złącza USB-C, także całkiem przyzwoicie. Centralną część możemy sobie tutaj złożyć, o, jak nikt nie siedzi nam po środku, zrobić sobie miejsce na cup holdery. Można sobie postawić tutaj napoje albo po prostu mieć podłokietnik. Ewentualnie środkową część możemy sobie ładnie złożyć i zrobić taki luk do tyłu. Jeżeli ktoś chciałby przewieźć oczywiście coś dłuższego, jakieś dłuższe przedmioty typu narty. Także jest tutaj całkiem przyzwoicie, zostało to zaaranżowane. Poza tym to wnętrze, poczucie przebywania w tym wnętrzu jest niesamowicie przyjemne. Ale wspomniałem, że ja już pozwoliłem sobie rozłożyć tam taki fotelik w trzecim rzędzie. Wspomniałem, że jest to samochód siedmiomiejscowy, więc pozwólcie, że postaram się tam teraz wspiąć. Oczywiście ja muszę sobie odpowiednio przesunąć ten fotel. Właśnie i wspinamy się. Nie będzie to wyglądało specjalnie z gracją w moim przypadku, ale no nie, w moim przypadku to nie ma specjalnie sensu. Ten trzeci rząd jest tylko i wyłącznie dla dzieci, czyli coś, co miało miejsce w przypadku Espace. Niemniej wspomnę jeszcze raz, że są tu wygospodarowane malutkie schowki, oczywiście z takiego już nieco bardziej taniego plastiku. Miejsce na napój, otwory wentylacyjne i to tyle, ale raczej trzeci rząd jest przeznaczony do jazdy dla mniejszych, zdecydowanie mniejszych pasażerów, a ja jeszcze nie złożyłem fotela przede mną. Także komfortowo, tak naprawdę komfortowo będzie miał oczywiście drugi rząd i pasażer razem z kierowcą.
Moi drodzy, zanim przejdziemy do jazdy, chciałbym powiedzieć jeszcze o kilku kwestiach związanych z kabiną tego samochodu. W pierwszej kolejności przepraszam, jeżeli będzie jakieś trzeszczenie, ale mam mikrofon przypięty do pasa bezpieczeństwa, więc to trzeszczenie może być w jakiś sposób odczuwalne. Niemniej, wyposażeniowo nie będę Wam dokładnie opowiadał, co ten samochód tak naprawdę na pokładzie ma, bo to jest kolejny przykład modelu z gamy Volvo, który jest wyposażony topowo. Ma topowe wyposażenie, oczywiście tak jak wspominałem, to jest wersja Ultra, która ma dodatkowo jeszcze dorzuconych kilka opcji, z tym, że część z tych opcji jest naprawdę droga, na przykład audio Bowers & Wilkins, to jest opcja za prawie 15 tysięcy złotych, ale mówię Wam, że jeżeli jesteście audiofilami albo lubicie posłuchać muzyki w czasie długiej trasy, czy po prostu jeżdżąc samochodem, to jest opcja obowiązkowa, żeby do tego samochodu dorzucić, bo to audio dostarcza nam fantastycznych odczuć audiofilskich w kabinie tego samochodu. Naprawdę. Wierzcie mi, to jest opcja warta dorzucenia. Oczywiście mówimy o samochodzie topowo wyposażonym i tak naprawdę niczego mi na pokładzie XC90 nie brakuje. Może poza bezprzewodową łącznością Apple CarPlay, bo to jest kolejny przykład samochodu, który oczywiście CarPlaya obsługuje, ale obsługuje przewodowo, więc to mi się nie do końca podoba. Mówiąc o wykończeniu, o spasowaniu tego wnętrza, no nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić. Pokazywałem Wam, jak jest wykończona górna część tego samochodu, gdzie na podsufitce mamy tą czarną alkantarę, blendy przeciwsłoneczne są nawet wykończone taką skórką. Skórkę mamy na drzwiach, na podszybiu. Po prostu tutaj czuć jakość. Ten samochód został wykończony ze smakiem, został wykończony materiałami, które są naprawdę wysokiej próby i to czuć, kiedy się wsiada do tego samochodu, to po pierwsze, po drugie, kiedy się tych materiałów dotyka. Naprawdę Volvo do wykończenia swoich samochodów podchodzi z niezwykłą dbałością, żeby nie powiedzieć z pewnym pietyzmem. Kieszenie w drzwiach, nie ma się do czego przyczepić, pięknie zostały wykończone.
Wysokiej jakości, wydaje mi się, materiałem. Jedyna rzecz, na którą też zwrócił mi uwagę mój przyjaciel, to jest ten element w części centralnej. On się tutaj rozsuwa i pokazuje nam miejsca na kubeczki. Jest też tutaj bezprzewodowa ładowarka. Wydaje mi się, że w przypadku tej bezprzewodowej ładowarki to też jest case innych modeli Volvo, nie mówiłem o tym, ale jeżeli ktoś ma większego smartfona, nie stosunkowo małego, nie wiem, czy ta ładowarka nie będzie miała problemu, bo ona ma stosunkowo małą przestrzeń, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało w przypadku ładowania naprawdę dużych telefonów. Natomiast wracam. Jest tutaj rozsuwana taka roletka. Szkoda, że Volvo nie zadbało o jakiś magnes, który trzymałby tą roletkę o tą drugą, mniejszą roletkę, która jest przed wybierakiem tej kryształowej skrzyni biegów, tego kryształowego wybieraka, ponieważ ta roletka po prostu może się sama z siebie rozsuwać. To byłoby jeszcze pewnego rodzaju dodatkowe wykończenie tego wnętrza, ale poza tym ja się czuję znakomicie w kabinie tego samochodu. Mam wyświetlacz przezierny. Oczywiście te cyfrowe zegary, które są też znane z innych modeli i multimedia oparte o system Android, to są oczywiście zmiany, które Volvo powinno było i które Volvo poczyniło na przestrzeni lat, kiedy ten model jest z nami na rynku. Natomiast muszę przyznać, że tak jak opowiadałem o tym z zewnątrz, to jest samochód, którego sylwetka starzeje się naprawdę znakomicie. I pomimo tych 10 lat na rynku, tak naprawdę nie widać po XC90, że ten samochód jest tyle czasu z nami. To jest bardzo ważna informacja. Już kiedy ten model pojawił się na rynku, to całe środowisko dziennikarskie, ogólnie branża motoryzacyjna zastanawiała się, jak ten samochód będzie się starzał. No i na przestrzeni lat czas przede wszystkim pokazuje, że ten samochód starzeje się w sposób znakomity. Ta sylwetka nadal jest aktualna, stosunkowo oczywiście aktualizowana, unowocześniana, chociaż bardziej pod kątem technologicznym, pod kątem elementów, które mamy tutaj tak naprawdę do dyspozycji. Biorąc pod uwagę to, jak ten samochód jeździ, jak ten samochód się zachowuje, bo oczywiście odbędziemy krótką jazdę próbną, Powiem tak, ja na pokładzie tego XC90, wspomnę może jeszcze, wersja Ultra z takim dodatkowym wyposażeniem, czyli de facto z wyposażeniem kompletnym, które mamy tutaj na pokładzie, to jest konfiguracja za około 451 tysięcy złotych. Natomiast mamy tutaj podstawowy układ napędowy, czyli tak naprawdę najsłabszy układ napędowy i to jest ten napęd, który ja miałem w XC60, testowanym całkiem niedawno na moim kanale. Czyli jest to silnik benzynowy, oczywiście jak to na Volvo przystało, dwulitrowy, czterocylindrowy, który oddaje nam do dyspozycji 250 koni mechanicznych, ale jest to też miękka hybryda, czyli nie ma tutaj standardowego systemu start-stop, mamy rozrusznico-generator, czyli takie wsparcie elektryczne, które dodaje nam tutaj jeszcze 14 koni mechanicznych, czyli na papierze de facto nie jest źle, nie wypada to źle, mocy jest tutaj wystarczająco. Natomiast bądźmy świadomi tego, z jakim samochodem mamy do czynienia, bo XC90 to nie jest to samo co XC60. O ile w XC60 taka moc i takie rozwiązanie napędowe było absolutnie wystarczające pod względem dynamicznym, tak w 90 są pewne momenty, chwile, w których można odczuć pewne braki mocowe, po prostu, tak to ujmę. Ja to odczułam w taki sposób, że zrobiłem już tym samochodem całkiem sporo kilometrów, bo ponad 800. I o ile jedziemy płynnie, jedziemy równo, przyspieszamy liniowo, a nie depczemy ten samochód na okrągło, to wydaje się, że tej mocy jest wystarczająco i ten samochód swobodnie sobie radzi. Na przykład jadąc autostradą albo drogą ekspresową, nie ma problemu de facto z dynamiką. W bardzo rozsądny sposób i w sposób wystarczający ten samochód rozpędzi nam się do określonej prędkości, jaką chcemy sobie wrzucić na adaptacyjny tempomat i to jest naprawdę przyjemne. I 90 nie ma problemu, żeby utrzymać tą zadaną prędkość. Natomiast jeżeli jedziemy drogą krajową, taką do 90 km na godzinę, jednopasmową, mamy sznur samochodów przed sobą i chcemy wykonać kilka ostrzejszych manewrów typu wyprzedzanie, chcemy po prostu szybko kogoś wyprzedzić, Oczywiście mocno wciskamy gaz i od strony ośmiobiegowego automatu Geartronic tutaj nie będzie problemu, bo ta skrzynia relatywnie szybko nam zredukuje bieg. Tutaj nie będzie problemu, natomiast od strony dynamicznej będzie czuć taki pewien problem. Będzie czuć, że ten samochód ma problem, żeby gwałtownie, szybko, mocno przyspieszyć, żeby był ten taki strzał mocowy. To jest w trybie komfort, bo samochód ma kilka trybów, ma nawet, co Wam pokażę, ma nawet tryb off-road, chociaż to jest troszeczkę przerost formy nad treścią, bo nie wyobrażam sobie XC90 w off-roadzie, ale okej. Jest tutaj opcja Polestar. Opcja Polestar Engineered to jest de facto oprogramowanie, które wymaga dodatkowej dopłaty. Natomiast kiedy wrzucimy sobie ten tryb Polestar, on nas w pewien sposób ratuje, bo reakcje samochodu na pedał gazu stają się bardziej żywiołowe, stają się bardziej gwałtowne. Mało tego, skrzynia biegów utrzymuje wówczas nieco wyższe obroty i samochód jest przygotowany do bardziej gwałtownego, do szybszego skoku, do efektywniejszego oddania mocy. I w momencie, kiedy jedziecie taką drogą krajową, nie zwiększa się tutaj liczba mocy tak naprawdę, ale ten samochód bardziej żywiołowo reaguje na pedał gazu i łatwiej jest wówczas wyprzedzić. Troszeczkę to oprogramowanie Polestar Engineered maskuje pewnego rodzaju niedostatki mocowe w tym samochodzie. Inna sprawa, że to oprogramowanie też usztywnia nam zawieszenie, co jest dla mnie kompletnie zbędne i niepotrzebne w tym samochodzie, no ale mój Boże, tak to wygląda. Więc jeżeli będziecie się zastanawiać nad XC90, to warto się zastanowić, czy akurat z tą benzyną mild hybrid, która jest oznaczona jako B5, oczywiście auto ma też napęd na 4 koła, bo jeżeli wymagacie od samochodu takiej konkretnej dynamiki, może być tutaj nieco niewystarczająco pod tym kątem. Co oprócz tego? Oprócz tego samochód jest fantastycznie wyciszony, co chyba nie jest zaskoczeniem. Prowadzi się to auto zwyczajnie, jak na dużego siedmiomiejscowego SUV-a przystało. Nikt tutaj od XC90 nie będzie oczekiwał, że to auto będzie jeździło po zakrętach jak samochód sportowy, w żadnym wypadku. Natomiast jeszcze o komforcie zawieszenia, ponieważ auto oczywiście ma zawieszenie pneumatyczne.
I trochę mnie to zawieszenie pneumatyczne rozczarowało, ponieważ jasne, XC90 z tym zawieszeniem jest komfortowa. Bardzo przyjemnie pokonuje nierówności, ale to nie jest... O właśnie, teraz to było słychać. To nie jest taki poziom pływania w cudzysłowie, jak to miało miejsce chociażby w mniejszym XC60 czy w limuzynach S i V90. Przywykłem już do tego, że pneumatyka oferowana przynajmniej przez Volvo ma problemy z krótkimi poprzecznymi nierównościami. Okej, ale nawet jadąc, pokonując różnego rodzaju nierówności, tutaj nie mamy do czynienia z gładką drogą jak stół. Jest tutaj trochę tych nierówności. Nie podoba mi się to, że pneumatyka powinna nas izolować w jak największym stopniu od tego, co się dzieje tam gdzieś pod nami. Natomiast w XC90 niestety, ale mam wrażenie, że bardzo duża część tych nierówności jest przenoszona do środka. To zawieszenie nieprzyjemnie dobija. Trochę mnie ta pneumatyka rozczarowała, spodziewałem się więcej. Przyznaję się bez bicia. Poza tym ten egzemplarz, a mam do czynienia z egzemplarzem naprawdę świeżym, bo jak go odebrałem, on miał przejechane raptem 3600 km, więc to jest tak naprawdę nic. W czasie jazdy po nierównościach coś wpada w drgania w tylnej części kabiny. Nie jestem w stanie zlokalizować tego czegoś. Nie wiem, o co chodzi. Od czasu do czasu też gdzieś w tylnej części do moich uszu dobiega jakieś delikatne trzeszczenie. Nie wiem, co to jest. Natomiast wydaje mi się, że to jest po prostu przypadłość tego egzemplarza, bo jeżdżąc innymi modelami, czy nawet innym XC90, czegoś takiego nie było. Więc uznaję, że to jest po prostu problem najprawdopodobniej tego egzemplarza. Nie wiem, czy działanie zawieszenia pneumatycznego to też jest kwestia tego egzemplarza i może w innych dziewięćdziesiątkach działa to efektywniej, działa to lepiej, nie wiem, mam taką nadzieję. Natomiast reasumując, powiem Wam w ten sposób, że pomimo tych 10 lat stażu XC90 na rynku, nadal uważam, że jest to samochód fantastyczny pod wieloma względami. Poczucie w tym samochodzie. Ja mam tutaj poczucie siedzenia w fortecy. Bardzo dużo jest przestrzeni przede mną, bardzo dużo jest przestrzeni wokół mnie. Tak samo dużo przestrzeni jest z tyłu, ale pomimo tego, że to auto jest tak obudowane, to widoczność z samochodu jest bardzo dobra.
Ja mam poczucie zawiadowania wielką fortecą, która jest bezpieczna, która jest komfortowa, no okej, jasne, jest luksusowa i po prostu dobrze mi się przebywa w tym wnętrzu. Ja się czuję dopieszczony. Czuję się dopieszczony zarówno od strony wyposażenia, jak i od strony wykończenia tego samochodu, mimo wszystko spasowania tego samochodu. I bardzo mi się podoba w Volvo, bo to jest kolejne Volvo, które prezentuje ten trend prezentowania luksusu. Prezentowania luksusu w wydaniu szwedzkim. Ten samochód na przestrzeni lat, tak jak wspomniałem, był aktualizowany. I XC90 pojęcie luksusu w motoryzacji prezentuje, interpretuje na swój sposób. Ten samochód nie atakuje nas mnogością wyświetlaczy, mnogością często zbędnych jakichś ekstrasów, udogodnień, wodotrysków na pokładzie. Ten samochód jest wciąż nowoczesny, oferuje bardzo dużo od strony technologicznej, od strony zaawansowania, ale tego nie widać, kiedy się wsiada do tego wnętrza. XC90 nie jest samochodem skromnym, biorąc pod uwagę, co ma do zaoferowania, ale prezentuje to w sposób skromny i bardzo mi się to podoba. Nie jest tutaj w żaden sposób ostentacyjnie, więc jeżeli ktoś szuka samochodu takich rozmiarów, topowego SUV-a w gamie Volvo, umówmy się, to to jest naprawdę satysfakcjonująca i bardzo interesująca propozycja, również na tle najbliższej konkurencji. Z mojego punktu widzenia wydaje mi się jednak, że oczywiście w XC90 siedzi się trochę wyżej. Tak jak wspomniałem, to jest taka wysoko postawiona forteca i to bardzo wielu ludziom może się podobać, więc nie dziwię się, że ten samochód jest też hitem sprzedażowym. Natomiast większość z tych rzeczy tak naprawdę załatwia moim zdaniem kombi V90 i z moich doświadczeń wynika, że V90 też była po prostu bardziej wygodna pod względem tej pneumatyki. Więc można sobie V90 nadal, z tego co widziałem, zamówić w odmianie CC, czyli cross country, nieco podwyższonej. Nie wiem, czy ja bym się decydował akurat na XC90. Ja w ogóle ograniczyłbym się do XC60, bo to jest samochód, który pod kątem moich wymagań spełnia absolutnie wszystkie oczekiwania, wymagania, jakie można w stosunku samochodu mieć. No, XC90 też jest samochodem niezwykle szerokim, więc warto to mieć na uwadze. Natomiast bardzo dużym argumentem właśnie dla topowego SUV-a jest fakt, że on oferuje 7 miejsc siedzących, nawet jeżeli ten trzeci rząd jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla dzieci.
Więc jeżeli ktoś potrzebuje absolutnie samochodu siedmiomiejscowego, to 90 będzie dla niego bardzo dobrym rozwiązaniem. W innym przypadku myślę, że inne modele Volvo typu właśnie V90 zaoferuje tyle samo, albo nawet i więcej. Albo nawet i więcej. Natomiast nie wspomniałem, pod względem napędu tutaj nadal ta miękka hybryda to jest najlepiej działająca miękka hybryda właśnie w gamie Volvo. Ta miękka hybryda została zrealizowana i tak skonstruowana, że to tak powinno właśnie działać. Kompletnie bezinwazyjnie, zupełnie tego nie czuć, kiedy ten silnik gaśnie, kiedy on się z powrotem włącza. Fantastycznie. Myślę, że to tyle. Opowiedziałem tyle, co chciałem na temat XC90. Mam troszeczkę mieszane uczucia względem tego samochodu, niemniej uważam, że jest to samochód godny najwyższego polecenia mimo wszystko. I cieszmy się, że jeszcze takie XC90 jest, można je kupić. Co prawda ja bym tutaj widział raczej silnik wysokoprężny, bardziej by mi po prostu licował z charakterem tego samochodu. Natomiast cieszę się, że taki samochód jeszcze jest w ofercie, biorąc pod uwagę następcę, czy odpowiednik, czyli model EX90, SUV-a podobnej wielkości, ale już w pełni elektrycznego. Takie mamy czasy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu zamieszczam w opisie tego filmu. Zachęcam Was niezmiennie do subskrybowania, do zostawiania kciuków w górę, komentowania. No i cóż, widzimy się na pokładzie innego samochodu, testu innego pojazdu. Żegnam się z Wami. Hej!